Czy Biblia zabrania związków kazirodczych? Nim przejdziemy do tematu, od razu zaznaczmy, że spora część społeczeństwa uważa, że Adam i Ewa zostali przedstawieni w Biblii symbolicznie, a tym samym istnieli inni ludzie, którzy zostali stworzeni po upadku pierwszej pary. W przypadku potopu i późniejszych pokoleń powstałych od rodziny Noego, również spore grono osób uważa, że potop był lokalny, a nie ogólnoświatowy, więc dla nich kazirodztwo nie musiało istnieć. Rzecz w tym, że Biblia nigdzie nie podaje, by poza Adamem i Ewą byli stworzeni inni ludzie, a potop przedstawiony jest jako klęska światowa, a nie lokalna. Nie da się ukryć, że w Piśmie Świętym pierwsze małżeństwa zawierane były pomiędzy rodzeństwem Adama i Ewy. Czy była wówczas możliwość wystąpienia wad genetycznych u potomstwa? Możemy z całą pewnością stwierdzić, że nie było takiej możliwości, ponieważ Adam i Ewa zostali stworzeni bezpośrednio przez Boga, byli fizycznym ideałem człowieka. Gdyby istniało niebezpieczeństwo wad wrodzonych, to Bóg z pewnością by tego zakazał. Inna sprawa, że warunki, jakie panowały wtedy na ziemi, były inne od tych, jakie mamy teraz, przez co większość osób wątpi w to, że Biblia opisuje prawdę, podając, że ludzie żyli wówczas po 900 lat. Uznaje się, że ziemskie sklepienie górne składało się z płaszczu wodnego w postaci pary bądź kawałków lodu i nie ma w tym nic nadzwyczajnego, bo wystarczy spojrzeć na pierścienie Saturna, Jowisza, Uranu czy Neptuna, by zrozumieć, że utrzymywanie się lodu nad planetą jest czymś naturalnym. Para wodna lub kawałki lodu powstrzymywały szkodliwe promieniowanie, ilość tlenu była większa, dzięki czemu ludzie oraz zwierzęta żyli o wiele dłużej, zdrowiej oraz byli więksi. Przy okazji warto wspomnieć, że badanie radiowęglowe odrzuca istnienie biblijnego potopu, całkowicie ignorując to, że na Ziemi panowały inne warunki, dlatego też datowanie wskazuje na miliony lat. Woda, jaka otaczała Ziemię, została użyta podczas potopu. Czytamy o tym w pierwszej księdze Mojżeszowej, rozdział 7, werset 11. W roku 600 życia Noego, w miesiącu drugim, 17 dnia tego miesiąca, w tym właśnie dniu wytrysnęły źródła wielkiej otchłani i otworzyły się upusty nieba. Kazirodztwo w Biblii występowało również po potopie. Związki pomiędzy rodzeństwem trwały więc około 1656 lat, czyli od Adama do potopu. Po potopie ziemia straciła płaszcz wodny, warunki uległy pogorszeniu, a tym samym długość życia gwałtownie zmalała. Wyjątkiem jest Sem. Siłą rzeczy w tym okresie związki pomiędzy rodzeństwem wciąż musiały istnieć, w przeciwnym razie rodzina Noego nie zapełniłaby ziemi. Kilkanaście akapitów dalej w Biblii przeczytać możemy, że ponad 300 lat po potopie, Abraham za żonę wziął córkę swojego ojca urodzoną przez inną matkę.
Czytamy o tym w pierwszej księdze Mojżeszowej, rozdział 20, werset 12. Zresztą, ona jest naprawdę siostrą moją, jest córką ojca mojego, choć nie córką matki mojej, pomimo to została żoną moją. Sara, która była siostrą i jednocześnie żoną Abrahama, była bezpłodna przez 90 lat, a mimo to dzięki przymierzu zawartym z Abrahamem Bóg sprawił, że urodziła Izaaka. Sara, która z pewnością wiedziała o przymierzu, nim urodziła Izaaka, straciła wiarę na to, że urodzi dziecko. Postanowiła więc, że da swoją niewolnicę Hagar, by ta obcowała w Abrahamem i urodziła mu dziecko. Dziś nas to gorszy, ale w tamtych czasach było to czymś normalnym, a niewolnictwo nie było tym, czym jest obecnie. Ismael jest więc pierwszym dzieckiem Abrahama. Bóg, powołując się na przymierze z Abrahamem, w którym obiecał, że od niego będzie pochodził naród izraelski, mógł sprawić, by to Ismael był ogniwem łączącym pokolenie. Tak się jednak nie stało. Przyjmuje się, że od Ismaela pochodzą dzisiejsi Arabowie, a w Koranie przedstawiany jest jako prorok islamu. O tym, że kazirodztwo nie było wówczas zakazane, może też świadczyć to, że Bóg nie wybrał Ismaela za syna kontynuującego pokolenie Abrahama, ale urodzonego 14 lat później Izaaka, którego zrodziła Sara, będąca zarazem siostrą i żoną Abrahama. Kolejnym przykładem branym w obronę związku kazirodczego było upojenie winem Lota przez jego córki i ich obcowanie z ojcem celem zajścia w ciążę. Przykład ten jest podawany jako przyzwolenie na kazirodztwo, ponieważ nie ma tam potępienia Bożego. Wydarzenie to nie powinno być brane pod uwagę, ponieważ Lot robił to nie w pełni świadomy, córki użyły podstępu, a co gorsza dzieci, które się urodziły, dały początek Moabitom i Ammonitom, którzy wojowali z Izraelem. 790 lat po potopie Bóg zakazuje kazirodztwa. Pierwszy tekst o zakazie kazirodztwa znajdziemy w opisie wydarzeń około 400 lat po urodzeniu Izaaka, gdy Izraelici po wyjściu z Egiptu przez 40 lat przebywali na pustyni. Od razu ostrzegam, że cytat z Biblii jest dość długi. Trzecia Księga Mojżeszowa, rozdział 18, wersety od 6 do 20. Nikt nie będzie się zbliżał do swojego krewnego, aby odsłaniać jego nagość, jam jest Pan. Nie będziesz odsłaniał nagości swojego ojca i nagości swojej matki. Jest ona twoją matką. Nie będziesz odsłaniał jej nagości. Nie będziesz odsłaniał nagości żony swojego ojca, gdyż jest to nagość ojca twojego. Nie będziesz odsłaniał nagości siostry swojej, córki twojego ojca lub córki twojej matki, czy się urodziła w domu rodzinnym, czy się urodziła poza nim. Nie będziesz odsłaniał nagości córki twojego syna lub córki twojej córki, gdyż są one twoją nagością. Nie będziesz odsłaniał nagości córki żony twojego ojca, urodzonej z ojca twojego, gdyż jest ona twoją siostrą. Nie będziesz odsłaniał nagości siostry twojego ojca, jest ona krewną twojego ojca.
Nie będziesz odsłaniał nagości siostry twojej matki, jest ona krewną matki twojej. Nie będziesz odsłaniał nagości brata ojca twojego, nie zbliżysz się do jego żony, jest ona twoją stryjenką. Nie będziesz odsłaniał nagości twojej synowej, jest ona żoną twojego syna, nie będziesz odsłaniał jej nagości. Nie będziesz odsłaniał nagości żony twojego brata, jest ona nagością twojego brata. Nie będziesz odsłaniał nagości kobiety i jej córki. Nie weźmiesz córki jej syna ani córki jej córki, aby odsłonić jej nagość, są one krewne między sobą. Jest to sprośnością. Nie weźmiesz sobie kobiety i jej siostry za nałożnicę i nie będziesz odsłaniał jej nagości za życia tamtej. Nie zbliżaj się do kobiety, aby odsłaniać jej nagość w czasie jej nieczystości miesięcznej. Z żoną twego bliźniego nie będziesz dzielił swego małżeńskiego łoża, bo się przez nią staniesz nieczysty. Kolejnym przykładem potępienia kazirodztwa często wskazywany jest pierwszy list do Koryntian, rozdział 5, werset 1. Słyszy się powszechnie o wszeteczeństwie między wami i to takim wszeteczeństwie, jakiego nie ma nawet między poganami, mianowicie, że ktoś żyje z żoną ojca swego. Tekst ten owszem potępia kazirodztwo, ale mocniejszy akcent daje na cudzołóstwo pomiędzy dziećmi i rodzicami, co samo w sobie jest ohydne i poza powyżej przytoczonym przykładem Lota w Piśmie Świętym nie występuje, choć jak wspomniano wcześniej przykład Lota nie jest przyzwoleniem na kazirodztwo ojciec-córka, matka-syn, ale ukazanie, jakie mogą wyniknąć z tego powodu konsekwencje. Podsumowanie kazirodztwa w Biblii. Przez około 1650 lat do czasów potopu Bóg pozwalał na związki kazirodcze, ale warunki, jakie wówczas panowały na ziemi, były całkiem inne. Po potopie na ziemi pozostaje Noe, jego żona oraz trzech synów i ich trzy żony. Siłą rzeczy związki kazirodcze nie są zabronione. Ponad 300 lat po potopie Abraham za żonę bierze swoją siostrę Sarę pochodzącą od innej matki, ale tego samego ojca. Ponad 390 lat po potopie Bóg sprawia, że Sara rodzi Izaaka. Mamy tutaj błogosławieństwo Boże w związku kazirodczym. Około 790 lat po potopie znajdujemy pierwszy tekst, który zakazuje związków kazirodczych.